Cześć. Jako że niechętnie czytacie instrukcje obsługi, ja też sam niechętnie czytam instrukcje obsługi i o pewnych rzeczach dowiaduję się dopiero później. O tej akurat wiedziałem, o której chcę powiedzieć, ale coraz częściej diagnozujecie samochód z jakimiś interfejsami diagnostycznymi po kablu, bluetoothie czy, czy w jakikolwiek tam spo, sposób, żeby diagnoza wypadła pomyślnie, wszystkie komputery najlepiej gdyby były zasilane. Nie wszystko da się skasować czy zaprogramować na pracującym silniku, więc silnik musi być wyłączony. My natomiast po włożeniu karty mamy na przykładzie Lagunie trzy zasilanie przez pewien krótki czas. To jest to kilka, dosłownie kilka minut i zasilanie ginie. Jak temu zapobiec? Może nie jak temu zapobiec, tylko jak to przedłużyć, żeby móc sobie zdiagnozować samochód w wystarczający sposób, na wystarczająco długo, bez odpalania silnika. Na przykład błędy w komputerze silnika w E C U muszą być kasowane lub silnik diagnozowany podczas jego spoczynku, czyli na wyłączonym. Jak to przedłużyć? A więc tak. Karta wyjęta. Wkładam kartę do czytnika. Na liczniku wyświetla mi się zwykły test. Wrzucam którykolwiek bieg. Wszystko jedno jaki. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, szóstka, nie wiem, nieistotne. Jeżeli wrzucę bieg, przyciskam hamulec. Hamulec wciśnięty. W tym momencie przyciskam przycisk start. Trzymam przycisk start i na liczniku pokazuje mi się komunikat wyjmij kartę. Teraz puszczam przycisk start, puszczam hamulec i wyrzucam sobie na luz. W tym momencie mamy włączone przedłużone zasilanie. Jest to przedłużone zasilanie komputerów w samochodzie, przedłużone zasilanie w gniazdkach, w gniazdkach dwanaście woltów samochodu. W, ten, w tym momencie możemy przejść do diagnozy samochodu. Jeżeli chcemy z kolei wyłączyć przedłużone zasilanie, ono teraz będzie trwało, nie pamiętam dokładnie, trzydzieści minut czy, czy godzinę. To jest nieistotne. Nigdy jeszcze nie zdarzyło się tak, żeby podczas mojej diagnozy zbrakło mi czasu na, na diagnozę. Jeżeli chcemy wyłączyć przedłużone zasilanie, wyjmujemy kartę Włączyła się blokada kierownicy, czyli zasilanie zostało wyłączone. To wszystko, co chciałem Wam powiedzieć. Dzięki, trzymajcie się, cześć.